Bardzo częsty błąd popełniany w tym ćwiczeniu to jest taki, że odrywamy pośladki od siedzenia, plecy dokładnie nie przylegają do oparcia. Poza tym zbyt krótki ruch tutaj na, na tym ćwiczeniu wykonujemy. Ruch musi być maksymalnie głęboki, pośladki muszą przylegać do siedzenia. To samo tyczy się pleców. I też bardzo ważne jest ustawienie stóp na platformie. Seba zademonstruje, jak to powinno wyglądać prawidłowo. Jeżeli zależy nam na maksyma-, maksymalnym aktywowaniu mięśni czworogłowych, staramy się ustawić nogi na platformie troszeczkę wężej, troszeczkę wężej jeszcze i troszeczkę niżej platformy. O tak. Teraz będzie idealnie. O tak. O tak. Im wyżej nogi na platformie wędrują, tym bardziej yy, aktywujemy mocniej mięśnie dwugłowe uda też. Im szerzej są rozstawione na platformie, tym bardziej pracują mięśnie wewnętrzne ud. Także wszystko zależy od tego, jakie mięśnie chcemy bardziej aktywować. Tak powinniśmy ustawiać stopy na platformie. No i oczywiście głęboki ruch. O tak. To jest nieprawidłowo wykonany przysiad. Ja na to mówię, na to ćwiczenie, na tak wykonane ćwiczenie mówię, że to się nazywa zginanie kolan, a nie przysiad. Zbyt płytki przysiad aktywuje zbyt mało włókien mięśniowych, nie powstaje wtedy mikrourazów. Seba teraz y, wykona prawidłowo ten przysiad. Zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Plecy proste, brzuch spięty, nie garbimy się, patrzymy się przed siebie i siadamy. Staramy się siadać co najmniej do kąta prostego, czyli przynajmniej, żeby y, mięśnie były równoległe do podłogi, mięśnie ud, a jeżeli damy radę, to nawet poniżej kąta. Pamiętajcie o tym też, żeby kolana nie latały w lewo, w prawo, starajcie się, żeby ta sylwetka była stabilna. Stopy ustawione równolegle, ewentualnie mogą być ustawione minimalnie na, na zewnątrz. Jeżeli chodzi o głębokość przysiadu, to też tutaj bardzo duże znaczenie ma e, mobilność w naszych biodrach. Także no nie każdy jest w stanie siąść poniżej kąta, czyli tak zwanym tyłkiem do ziemi. Dlatego też trzeba na to zwracać uwagę.